Modlitwa. Czym jest modlitwa? Dla mnie modlitwa jest rozmową. Lubię rozmawiać, choć gadułą chyba nie jestem. Niemniej modlitwa dla mnie jest właśnie taką osobistą rozmową z Panem Bogiem. Nie potrafię się modlić takimi szablonowymi modlitwami, bo wtedy tak czuję, że one nie są moje. Modlitwa dla mnie to jest taka osobista rozmowa z Panem Bogiem. Opowiadam Mu o całym dniu, o moich radościach, problemach, smutkach. Dla mnie modlitwa jest bardzo ważna. Nie wyobrażam sobie dnia bez właśnie rozmowy z Panem Bogiem. Czy jak powierzam prośby Panu Bogu, czy On je spełnia tak od razu? No oczywiście, że nie. Bo modlitwa nie działa na zasadzie takiej skrzynki z życzeniami, że wrzucam prośbę, wrzucam życzenie i pyk, już jest spełnione. Ale kiedy rozmawiam z Panem Bogiem, kiedy powierzam Mu jakąś prośbę, jakiś problem Mu powierzam, to zaczynam patrzeć na ten problem z innej perspektywy. Wyciszam się, zaczynam myśleć, ale to jest niesamowite, że Pan Bóg także odpowiada na modlitwę. To nie jest tak, że ja tylko mówię do Niego, ale On także odpowiada na modlitwę i muszę Wam powiedzieć, że Pan Bóg jest bardzo kreatywny w odpowiedziach. Czasami odpowiada przez słowa Pisma Świętego, czasami przez moich przyjaciół, a czasami przez różne jakieś tam zjawiska przyrody, może nawet czasami przez reklamę telewizyjną do nas odpowiedzieć. Modlitwa jest to rozmowa z Panem Bogiem. I najwspanialsze jest to, że nie ma jakiegoś określonego miejsca, gdzie tylko tam możemy się modlić. Nie ma jakiegoś miejsca, gdzie jak pomodlisz się w tym miejscu, to modlitwy zostaną wysłuchane. Nie. Możemy się modlić wszędzie. W domu, w kościele. Możesz modlić się robiąc zakupy, jadąc samochodem, czy być na górskim szlaku. Wspaniałe jest też to, że możemy modlić się o różnych porach dnia, nawet nocy. Nie ma znowu jakiejś określonej godziny, kiedy możemy się modlić. Najważniejsze jest, żeby się modlić, żeby rozmawiać z Panem Bogiem, bo modlitwa, rozmowa ma niesamowitą moc. I co najważniejsze, Pan Bóg zawsze ma czas, żeby z nami porozmawiać.